Zielona Góra Nagród na dwudziestopięciolecie Radia Zielona Góra.
Do udziału w konkursie zapraszają Elektrociepłownia Zielona Góra, dostawca ciepła i energii elektrycznej oraz Kostrzyńsko-Słubicka Specjalna Strefa Ekonomiczna.
Jest ze mną słuchacz Franciszek, który wczoraj dokładnie przeszukał Wagmostaw i wygrał w konkursie Radia Zielona Góra bezprzewodowe głośniki. Jest pan już trzecią osobą nagrodzoną w ramach wakacyjnej akcji Zielona Góra Nagród na dwudziestopięciolecie naszej rozgłośni. Tym razem kopertę ukryliśmy pod jednym z mostków e, popularnego w naszym mieście akwenu. Jak panu udało się odkryć, że właśnie tam znajdowała się koperta?
Jechaliśmy nad jezioro ze znajomymi i kolega wpadł na pomysł, żeby puścić radio.
Mhm.
I akurat dowiedzieliśmy, ja dowiedziałem się o zabawie, która jest w radiu Zielona Góra. No i że kolega wiedział, w którym miejscu jest, jest.
Czyli kolega słuchał.
Razem z kolegą puściliśmy radio i on wpadł na pomysł, żeby pojechać i poszukać tej koperty na Wagmostawie.
Mhm, mhm. A s- wspólnie słuchaliście po drodze Radia Zielona Góra, tak?
Zgadza się, czas.
Rozumiem. O, jak miło słyszeć, że stały słuchacz zdobył nagrodę. Um, a jak pan ocenia wczorajszą kryjówkę? Trudno było?
Ciężkie miejsce, bo trzeba było nagimnastykować, żeby zobaczyć gdzie, poszperać w różnych miejscach.
Mm. Kować, żeby odkryć. Mhm.
Ukradkiem jakoś się udało.
Udało. A proszę powiedzieć dokładnie, gdzie znajdowała się koperta.
Pewnym mostkiem, ciężko nazwać,
Mhm. Ale ona była przyklejona jakoś, sprytnie umieszczona?
była wsunięta była właśnie.
Wsunięta? Mhm. Mhm. Czyli dobrze ukrywamy te koperty, prawda?
Akurat.
Trzeba się trochę natrudzić.
Nie było łatwo.
Nie było łatwo, trochę sprytu i pomysłów trzeba mieć.
Mhm.
Czy wskazówki pomagają?
Jasne.
Jeszcze raz serdecznie gratuluję nagrody i zachęcam wszystkich słuchaczy do walki o dzisiejszą. I pana Franciszka serdecznie pozdrawiamy.
Dziękuję bardzo.
No i o to chodzi. A ja trzymam kciuki, żeby innym tak dobrze udawało się odnaleźć koperty jak pan.
Zielona Góra Nagród na dwudziestopięciolecie Radia Zielona Góra.
Do udziału w konkursie zapraszają Elektrociepłownia Zielona Góra, dostawca ciepła i energii elektrycznej oraz Kostrzyńsko-Słubicka Specjalna Strefa Ekonomiczna.